Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj. Kulturalny Weekend. Zaprasza Dorota Sołowiej.
Witam Państwa serdecznie przy mikrofonie Dorota Sołowiej. Dziś w naszym kulturalnym weekendzie zapraszamy na wydarzenie kulturalne weekendowe jak najbardziej, ale takie dosyć niezwykłe, bo nie w Warszawie, aż we Wrocławiu. Ale z tego co wiem, są osoby, które specjalnie z wielu miejsc Polski jadą właśnie do Wrocławia 29 marca. Wtedy w hali Stulecia wieczorem odbędzie się koncert Chłopi Tańcuj Remix. I w związku z tym moim Państwa gościem jest, no można powiedzieć, że autor tego wydarzenia, kompozytor muzyki do filmu Chłopi, filmu animowanego, który wszedł do kin 13 października 2023 roku. Moim Państwa gościem jest Łukasz Rostkowski, Łukasz Luk Rostkowski. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry, witamy serdecznie na antenie Radia Warszawa. Można powiedzieć, że pan jest sprawcą tych wydarzeń. Jesienią tego typu koncert był w Warszawie, cieszył się ogromną popularnością. No a teraz 29 marca w sobotę we Wrocławiu w hali Stulecia Chłopi Tańcuj Remix. Czy będzie właśnie takie doskonałe jak w Warszawie? Bo ja byłam na tym koncercie i naprawdę to było coś wspaniałego. Tak jak wszyscy chyba mówią, uczta dla oczu, dla uszu, dla ducha. Coś niesamowitego, nie do opisania, trzeba na takim koncercie być. Jak będzie ten koncert wyglądał?
Dziękuję bardzo, to bardzo miłe. Cieszę się, że też odwiedziła nas Pani w Warszawie na Torwarze. Myślę, że to jest oczywiście trudne tak powiedzieć, no ale celem jest naszym to, aby ten koncert we Wrocławiu był po prostu jeszcze lepszy, no bo staramy się, żeby każdy koncert był możliwie jeszcze lepszy, więc niewątpliwie koncert w Warszawie był wielkim przeżyciem. To była nasza pierwsza odsłona tego projektu, no bo de facto Chłopi oczywiście jako film funkcjonował już w kinach i też w streamingu, a my graliśmy bardzo dużo też koncertów takich muzycznych, że tak powiem symfonicznych, gdzie łączyliśmy symfonikę z muzyką folkową i tradycyjną. I to były koncerty bardziej takie właśnie symfoniczne, z orkiestrami różnymi, z fragmentami filmu, ale nie był to musical. I potem postanowiliśmy, że stworzymy coś jeszcze większego, coś po prostu, czym podziękujemy też ludziom za ten niesamowity odbiór tego projektu, który się poniósł bardziej niż się spodziewaliśmy absolutnie i który dotarł w tak wiele miejsc, nie tylko w Polsce, ale już nawet na całym świecie. I przygotowaliśmy po prostu takie wielkie widowisko, które miało w sobie nie tylko muzykę z filmu i fragmenty wizualizacji malarskich, ale właśnie też fragmenty, ale jednak też po prostu dużo tańca, aktorów, tancerzy, zespoły pieśni i tańca i też oczywiście fragmenty malarstwa, ale i wizualizacji różnych materiałów z filmu, ale i fragmentów książki, czyli pomyśleliśmy, że ten projekt po prostu ma w sobie to piękno, że on łączy bardzo wiele dziedzin sztuki.
Wiele więcej niż większość projektów artystycznych, które nas otaczają, bo tutaj po prostu jest i choreografia, i kostiumy, i literatura, i malarstwo, i animacja, i film, i muzyka. Tak więc kusiło nas to bardzo, żeby po prostu stworzyć na podstawie tego coś dużego i coś niesamowitego. No i to rzeczywiście zaprezentowaliśmy w Warszawie, a teraz prezentujemy to we Wrocławiu 29 marca w Hali Stulecia.
No właśnie, kto wystąpi na scenie? Pan będzie wszystkim dyrygował. Zresztą ten kontakt z publicznością pana jest naprawdę niesamowity. Pan z publicznością rozmawia, zachęca ich też do tańca, ale kto będzie panu towarzyszył w tym całym wydarzeniu?
Tak, no mamy tutaj wielu, wielu wspaniałych artystów. Zapraszamy do Wrocławia, kawałek Warszawy, bo będzie zespół pieśni tańca Warszawianka, więc cieszymy się bardzo, że taki właśnie też element międzymiastowy się pojawi, ale we Wrocławiu pojawią się też zespół pieśni tańca wrocławski, ale pojawi się też zespół pieśni tańca Śląsk, także mamy rzeczywiście takie naprawdę duże spotkanie zespołów pieśni, cieszymy się z tego bardzo. No oprócz tego mamy solistów Kaję, mamy Belę Komoszyńską, Natalię Przybysz z naszej orkiestry, również maestro Maria Pomianowska, Karolina Skrzyńska, no i cały Rebel Baby Film Orkiestra, czyli jako orkiestra, która ten film też po części nagrywała, a teraz też koncertuje jeżdżąc po Polsce i po świecie. Także wspaniali, bardzo dobrzy muzycy, do tego tancerze, aktorzy. No, będzie też cała obsada aktorska, która reprezentuje, że tak powiem, postaci z tej książki. Także faktycznie, no, plus duży team oczywiście produkcyjny, wizualizacyjny i w ogóle potężna, potężna cała orkiestra. Nie tylko muzyczna, ale właśnie też wizualizacyjno-malarska, która stoi za konsoletami i wyświetla też te wizualizacje, które są połączone ze światłem i z tańcem.
Ja chciałam zapytać w ogóle o fenomen tych koncertów i tej muzyki. Dlaczego one cieszą się tak ogromnym powodzeniem? Bo to, że coraz częściej sięgamy do tych naszych słowiańskich korzeni, to jest oczywiste i to jest piękne, że coraz bardziej zależy nam na tym, żeby te korzenie, tą tradycję odnajdywać. To też znajdujemy w tym filmie Doroty Kobieli i Hugh Welchmana. No i w tej pana muzyce, ale ona nie jest taka, można powiedzieć, tradycyjna, ludowa, tylko co pan łączy w tej muzyce, co pan takiego zrobił, jak pan ją miksuje, remiksuje, że ona tak bardzo chce być słuchana przez nas.
<laughs> No nie wiem, trudno powiedzieć, to rzeczywiście jest dla nas bardzo zaskakujące, bo trzeba powiedzieć, że kiedy robiliśmy film, mieliśmy taką świadomość, że po prostu to może być film taki bardzo artystyczny i że jednak on, pojawią się pewnie ludzie, którzy go pokochają, ale że będzie to jednak jakaś grupa taka niszowa bardziej. Nie spodziewaliśmy się tak niesamowitego odbioru, takiego przejścia do popkultury mocno tej muzyki, tego całego projektu. Więc trudno powiedzieć. Myślę, że jest to też oczywiście zasługa wielu wspaniałych ludzi, którzy są w tym projekcie, wielu ludzi, którzy tworzyli ten projekt muzycznie, ale oczywiście też no, mojej takiej ciężkiej pracy przez wiele lat, dobierania tych artystów, jeżdżenia, nagrywania, po prostu układania tego tak, do filmu i potem oczywiście też do koncertów, no, bo Ta praca trwała ponad 4 lata.
Do tego filmu specjalnie.
4 lata wybierania zespołów, jeżdżenia, nagrywania tych zespołów, potem łączenia tego, potem rzeczywiście przerabiania też tego często, no bo ja też nagrywałem różne zespoły i zakładałem od początku, że po prostu troszkę będę przerabiał tą muzykę, że traktuję to jako pewne źródło. Potem troszeczkę dodawałem różnych smaków, dogrywałem różne rzeczy, żeby ta muzyka była oczywiście w jakiś sposób naturalna i tradycyjna, bo w ogóle tam nie używam, w filmie i w tych początkowych koncertach w ogóle nie używaliśmy elektroniki, żadnej elektroniki. To było wszystko wyłącznie akustyczną muzyką. Myślę, że sięgałem po prostu do mocno słowiańskich różnych melodii, tego, co też mi w sercu grało. Fenomen filmu też polegał na tym, że i tego całego projektu, że nie było tu wielkich specjalnych efektów, po prostu tylko była ta prosta historia, bardzo, bardzo opowiedziana po prostu w ciekawy sposób, z dużym napięciem i właśnie i taką z emocjonalnością słowiańską, która jest nam po prostu bliska. Więc ja myślę, że tu chodzi o pewną emocjonalność. A teraz oczywiście jeszcze w przypadku tego naszego widowiska, no my zrobiliśmy to, co chcieliśmy zrobić, ale nie mogliśmy tego przy filmie zrobić, czyli dodaliśmy trochę elektroniki. A więc te koncerty jeszcze po prostu są okraszone mocną, czy tam czasami elektroniką, basem, takimi mocnymi brzmieniami bardzo.
Są takie właśnie trochę współczesne i to też jest chyba ważne, bo jednak my z tej muzyki takiej tradycyjnej, ludowej, no już wyrośliśmy, chociaż ona jest cały czas bardzo zakorzeniona w naszej kulturze, ale jednak no nie jest już naszą codziennością, a to, co pan robi, jest czymś takim, co moglibyśmy cały czas słuchać.
Tak.
Chciałam też zapytać, czy pan sięgał, szukając inspiracji, też do korzeni tej muzyki tradycyjnej z tego rejonu, gdzie są właśnie lipce chłopów reymontowskich?
Generalnie po części tak, ale nie było to priorytetem. Jakby od początku naszą ideą było to, że ta wcześniejsza ekranizacja właśnie dosyć mocno sięgała do tej muzyki okołolipcowskiej. Natomiast my wiedzieliśmy, że chcemy zrobić to troszeczkę inaczej, że tutaj nas interesowało od początku takie szerokie spektrum słowiańskie, więc owszem, mieliśmy po prostu różne zagrywki, melodie, pracowaliśmy z artystami z wielu różnych regionów, ale zarówno właśnie przecież mamy też pieśń kurpiowską, Apolonii Nowak, więc jakby to było dosyć szerokie, nie traktowaliśmy tego tak, że jesteśmy tylko w okolicach tutaj Kujaw i Mazowsza, Lipców. Natomiast chcieliśmy też po prostu pokazać właśnie inne brzmienia, dlatego że film malowało wielu malarzy, przede wszystkim z różnych krajów, z Polski, z Litwy, z Ukrainy, z Serbii i my od razu mieliśmy taki pomysł na to, że to będzie taka produkcja słowiańska, ale międzynarodowa, że po prostu pokażemy różne wartości i brzmienia nasze polskie oczywiście, bo przecież czy Słowa na gaju, czy właśnie Nisko Słonko, to są takie pieśni polskie, ale też będziemy pokazywać różne inne smaki, więc mamy też chór ukraiński, chór Wyryj nagrany, mamy białoruskiego, mamy na dudach białoruskiego artystę, więc mamy tu wiele różnych smaków. Tęgie chłopy, które grają trochę tak właściwie po polsku, ale też lekko bałkańsko, bo mają dęciaków dużo, co nie było też typowe dla polskiej muzyki słowiańskiej tradycyjnej. Także świadomie i po prostu z premedytacją przekraczaliśmy tą granicę. Ale oczywiście czerpaliśmy też po prostu z tego dziedzictwa. Natomiast to potem poszło tak szeroko i zrobiło się tak już międzynarodowe, że wiedzieliśmy, że to będzie to troszeczkę pod prąd i że na pewno będą niektórzy się do tego przyczepiać, ale na szczęście udało się jakby uzyskać ten efekt, który chcieliśmy, czyli pewną uniwersalność emocji, która poniosła tą muzykę też na świat. A to było też naszym celem, więc jakby myślę, że ostatecznie wszystko właśnie się dobrze udało.
Koncert Chłopi Tańcuj Remix 29 marca w hali Stulecia, zresztą hali z taką wielką tradycją, bo ma już 111 lat, wpisana jest do UNESCO. Tu odbędzie się ten niezwykły koncert. Ostatni, który był w Warszawie. Który jest ten koncert? On jest drugi? Jaka jest w ogóle trasa?
Drugi, tak, to jest drugi i tak w sensie my te koncerty tak robimy trochę, to miał być jedyny właściwie na tym Torwarze, taki trochę zamknięcie projektu, no takie po prostu było odbiór niesamowity, że stwierdziliśmy, że zrobimy jeszcze jeden i nie wiem, czy będą też następne, czy nie właściwie.
Drugi, tak?
To tak jest trochę, zrobiliśmy jeden jeszcze po prostu, bo tak poczuliśmy też Wrocław to jest miasto, z którym ja byłem bardzo związany przez lata, więc <laughs> nie wiemy, czy to będzie ostatni koncert w tym Wrocławiu, czy jeszcze będą jakieś kolejne, zobaczymy. Na razie nie mamy w planach żadnych kolejnych tego rodzaju koncertów, to jest wielki wysiłek, bardzo dużo nas to kosztuje, więc jakby po prostu robimy ten Wrocław i zobaczymy, co dalej.
To prawda. Tak, proszę Państwa, tam co 5 minut zmienia się zupełnie wszystko. Kto inny wchodzi na scenę, kto inny śpiewa, są inne obrazy. To jest taka feria barw, dźwięków, osób, strojów. To naprawdę rzeczywiście to jest ogromny wysiłek, taki koncert dwugodzinny. Można by było rozłożyć na wiele różnych koncertów.
Tak.
Byłoby fajnie, gdyby się kiedyś może udało też w Ameryce, bo wiem, że Polonia w Ameryce świetnie ten film odebrała. Tym bardziej, że są daleko i dla nich te korzenie, które w tym filmie zobaczyli, tą tradycję polską ludową, no to taki powrót do Polski, więc może tego serdecznie życzę.
Tak.
Ja też stojąc w kolejce na Torwarze, koncert był jesienią, bodajże chyba w listopadzie, to pamiętam, że ludzie, którzy stali, byli z różnych części.
Tak, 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 dokładnie. Mhm.
Byli i ze Szczecina, i z Gdańska, i z Zakopanego, i z Krakowa, więc to jest tak wyjątkowy koncert, na który się zjeżdża cała Polska, więc na pewno we Wrocławiu będzie tak samo. Ja tej szerokiej publiczności życzę.
No tak, tak, tak. Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo. No byliśmy też z projektem już w Japonii, w Tokio, oczywiście z tym mniejszą po prostu wersją, czyli bardziej koncertowo-symfoniczną. Pokazywaliśmy to w Paryżu, w Madrycie, w Gironie, w Tokio, właśnie w Los Angeles, więc to się wszystko już też wydarzyło wiele, ale rzeczywiście musical chcielibyśmy bardzo pokazać też w Stanach, pewnie pokażemy go w Japonii, także bardzo dziękuję za całe dobre słowa, wsparcie, serdecznie Państwa zapraszam i no do zobaczenia na show w takim razie.
Też Japonia to też taka zakochana w tych naszych polskich rytmach.
Fajnie, bardzo pięknie odebrali ten koncert. Graliśmy z Tokyo Chamber Orchestra ten koncert i naprawdę była pełna sala i piękny, piękny odbiór. Teraz jest rozmowa właśnie o tym, żeby pokazać ten musical również w Japonii przy okazji Expo i to mam nadzieję też się wydarzy we wrześniu, także pracujemy nad tym. Proszę trzymać kciuki, a tymczasem zapraszam do Wrocławia, bo chyba bliżej niż do Osaki.
Dokładnie. Zapraszamy. Dojazd z Warszawy bardzo dobry. 29 marca wieczorem w hali Stulecia we Wrocławiu koncert Chłopi Tańcuj Remix, który oczywiście jest muzyką do filmu Chłopi, który wszedł przy okazji, należy powiedzieć, w stulecie Nagrody Nobla, którą Władysław Reymont dostał za Chłopów.
Tak jest, tak jest.
Dziękuję panu serdecznie, życzymy szerokiej publiczności.
Dziękuję bardzo.
No i czekamy na kolejne koncerty. Tego jeszcze raz gorąco życzę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia. I jeszcze muszę pana koniecznie zapytać, skąd rozmawiamy, żeby słuchacze też byli wyrozumiali dla naszych ewentualnie pogłosów, które mogli w czasie rozmowy słyszeć, bo rozmawiamy telefonicznie.
Wszystkiego dobrego. Tak?
Pan jest na zewnątrz, w jakiej miejscowości?
Tak. Jestem już teraz w środku, ale jestem na zewnątrz pod Barceloną, także <laughs> trochę daleko jeszcze w innym wymiarze, to także rzeczywiście jesteśmy po prostu teraz chwilę w Hiszpanii, zaraz wracamy właśnie do Polski, mały odpoczynek przed koncertem i do roboty. Także tak, pozdrawiam serdecznie tutaj z Hiszpanii, gdzie pogoda akurat chyba nawet trochę gorsza niż w Polsce ostatnio, niestety, ale mimo wszystko zapachy są, wiosna tu już przyszła, także zaraz przywiozę ją do Polski.
Z Hiszpanii.
Wszystkiego dobrego w takim razie.
To była ważna informacja. Dziękujemy serdecznie, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, mam nadzieję.
Pozdrawiam serdecznie, hej, hej.
Kulturalny weekend. Zaprasza Dorota Sołowiej.
Jakub Siekierzyński, dyrygent chóru Centrum Myśli Jana Pawła II.
Co jakiś czas spotykamy się właśnie z panem, aby także słuchaczy zaprosić do udziału, do uczestnictwa w tym chórze. Teraz spotykamy się trochę w innej sprawie, ponieważ chór przygotowuje wyjątkową płytę, która już niebawem będzie miała swoją premierę.
Tak jest, nagrywamy, czy właściwie nagraliśmy, a teraz przygotowujemy już poligrafię i nagrania są w postprodukcji. Płytę związaną z postacią Jana Pawła II. Znajdować się na niej będą utwory, które funkcjonowały w naszym chórze przez ostatnie 19 lat. Utwory przeznaczone na chór a cappella, czyli bez towarzyszenia instrumentów. Jest to współczesna, siłą rzeczy, współczesna muzyka chóralna, głównie polskich, choć nie tylko kompozytorów. I to są utwory, które funkcjonowały w naszym chórze w 2007 roku. Kilka doszło do naszego repertuaru i kilka jakieś tam 5-7 lat temu, a jeden nawet w tym roku. Więc w jakiś sposób ta płyta też podsumowuje naszą dotychczasową działalność.
Może powiedzmy jeszcze, o jaką taką wyjątkową okazję chodzi.
Tak, wydajemy płytę ku czci, można powiedzieć, czy ku pamięci świętego Jana Pawła II w związku z 20. rocznicą jego śmierci, która będzie przypadać 2 kwietnia.
Ile utworów usłyszymy?
Na płycie będzie 11 utworów, które w sumie złożą się na niecałe 60 minut muzyki, więc jest to taki dość standardowy czas płyty. Utworów jest 11 i większość z nich jest do tekstów autorstwa Jana Pawła II, choć nie tylko, bo na przykład jest zatytułowany Totus Tuus Henryka Mikołaja Góreckiego, który jest do tekstu poetki Marii Bogusławskiej, ale został napisany z okazji trzeciej pielgrzymki Jana Pawła II do Polski.
20. rocznica śmierci papieża Jana Pawła II to taka rocznica, gdzie papież przechodzi do domu Ojca. Dla nas tu na ziemi bardzo smutna. I może wydawałoby się, że te utwory, które na płycie usłyszymy, będą też takie nostalgiczne i do przemyślenia, ale myślę, że pewnie są różne, bo przecież Ojciec Święty był bardzo postacią z dużym też poczuciem humoru i bardzo pozytywną.
Tak, utwory są w ogóle różnorodne i w jakiś sposób chcą właśnie na tyle, na ile byliśmy w stanie, chcemy przez tę płytę pokazać postać, a przede wszystkim myśl Jana Pawła II, więc zarówno pojawi się utwór taki, można powiedzieć, troszkę patriotyczny, w tym sensie, że jest to do tekstu wiersza o Ziemio Polska, Ziemio Piękna, Błogosławiona Jana Pawła II. Są też utwory do jego wierszy, na przykład właśnie do pieśni o blasku wody, czy innych, które niekoniecznie mają charakter czy tematykę stricte religijną, także taką trochę bardziej filozoficzną, czy jakąś taką myśl życiową przedstawiają, ale są też utwory stricte właśnie religijne, na przykład do tekstów modlitw, które ułożył Jan Paweł II, więc w ten sposób też chcieliśmy właśnie pokazać złożoność i wielkość postaci Jana Pawła II.
Ciekawostką jest to, że nagrywaliście tą płytę, bo już jest nagrana, nie w jakiejś sterylnej przestrzeni studia radiowego, no ale właśnie, proszę powiedzieć, gdzie?
Nagrywaliśmy całą płytę w kościele Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny na Przyrynku w Warszawie. Kościół zwany także najstarszym kościołem w Warszawie, który znajduje się na Nowym Mieście. I rzeczywiście płyty z muzyką sakralną, religijną, takie, które lubią dużą akustykę, często są nagrywane nawet profesjonalne płyty właśnie w takich przestrzeniach. No bo tutaj mamy pewną taką naturalność. W studiu jakbyśmy ją nagrali, oczywiście też się da, ale trzeba by pewnie w sztuczny sposób dodać ten pogłos, który w kościele jest naturalny i też chórowi z jednej strony może się śpiewać trudniej, bo jest chłodniej, Godziny nocne są tylko dostępne w kościołach zazwyczaj, natomiast też ten dźwięk jest dużo bardziej naturalny i chórzystom też pod tym względem może być łatwiej.
To było też tak, że czasami trzeba było jakiś utwór zaśpiewać kilka razy, żeby zaśpiewać go jak najlepiej.
Oj tak. Spotkaliśmy się w sumie na 4 sesjach, z czego każda średnio trwała 5-6 godzin, czyli jak łatwo policzyć, ponad 20 godzin. Mamy ze sobą nagrywania utworów jest 11, czyli wychodzi średnio 2 godziny na utwór, więc więcej niż kilka razy trzeba zaśpiewać utwór. Czasami nagrywa się w całości albo jakimiś dużymi fragmentami, a czasami nawet po kawałeczku. To wiadomo, do nagrań podchodzi się dużo bardziej perfekcjonistycznie. Chcemy, żeby wszystko zabrzmiało jak najlepiej, w związku z czym niektóre rzeczy trzeba powtórzyć wiele razy.
No i teraz mamy taką perełkę, do której wysłuchania serdecznie Państwa zapraszamy, ale ta płyta, o której mowa, będzie dostępna 2 kwietnia. Gdzie będzie można ją znaleźć?
W internecie będzie dostępna na stronie internetowej wydawnictwa, z którym będziemy współpracować. Natomiast też przy okazji koncertów, o których informacje już niedługo na naszych mediach społecznościowych, też będzie możliwość kupienia płyty. Oprócz tego będzie ona oczywiście dostępna w serwisach streamingowych, więc na pewno chcemy, żeby ta muzyka docierała jak najszerzej i zachęcamy wszystkich do słuchania i przyjęcia tego piękna, mam nadzieję, jakim jest ta muzyka.
Zapraszamy słuchaczy do tej przepięknej muzyki sakralnej, nagranej w przestrzeni również sakralnej, co tak jak Pan wspomniał, jest bardzo ważne. Już niebawem, 2 kwietnia, 20. rocznica śmierci papieża Jana Pawła II. No i z tej racji przygotowaliście tą płytę. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję.
Kulturalny weekend. Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.